Po prostu nie było włączone.
Witamy na wieczorze w Arce. Tym razem będzie to nietypowy wieczór, a mianowicie otwarcie wystawy pod tytułem Fotograficzny garnek pani Joanny Filipowicz. Tytuł podpowiedziała nam pani Maria. <laughs> Rzeczywiście, bo zastanawialiśmy się długo, jaki tytuł nadać tej wystawie, ale faktycznie jest to chyba najlepszy pomysł. A dlaczego to ocenicie Państwo, to za chwilę sami. Szanowni Państwo, dzisiejsza wystawa jest organizowana w cyklu Pasje Ostrołęczan. Od czasu do czasu właśnie mamy przyjemność zaprezentować Państwu naszych współmieszkańców, współobywateli naszego grodu w niecodziennej i nietypowej roli, właśnie jako artystów, plastyków, fotografików czy artystów innego rękodzieła. Dzisiaj mamy przyjemność otworzyć wystawę pani Joanny Filipowicz. Witam serdecznie.
Pozwoli Pani, żeby Państwo zobaczyli Panią Joannę. To jest właśnie.
Tak, zapraszamy tu do nas. Można na razie. Tak.
Do wazonu.
Ja jedno słowo jeszcze, dwa słowa jeszcze powiem dla przypomnienia. Pani Joanna Filipowicz jest wprawdzie z urodzenia warszawianką, tam spędziła dzieciństwo i wczesną młodość. Ukończyła również Akademię Wychowania Fizycznego i w 1963 roku, nie tak jak pisaliśmy, że w 83, ale to było specjalnie, żeby się zorientować, czy Państwo czytacie <laughs> i potraficie te błędy znaleźć. Wtedy przyjechała wraz z mężem do Ostrołęki, jak mówi, tylko na chwilę. Ta chwila trwa już lat, nie będę mówiła ile. Pracowała głównie jako nauczyciel, obecnie jest na emeryturze. Fotografia, którą interesuje się od dziecka, stała się jej wielką pasją na całe życie. I mówi o sobie, jestem stuprocentowo amatorką. Fotografuję to, co wpadnie mi w oko. Lubię bawić się aparatem i trochę eksperymentować. I mam satysfakcję, że jeśli to, co robię, nie tylko mnie się podoba. Skąd właśnie pomysł, Pani Joanno, żeby fotografować, żeby właśnie fotografować to, a mianowicie właśnie najprzeróżniejsze obiekty przyrody, zarówno tej żywej, jak i tej nieożywionej, krajobrazy, zdjęcia z wycieczek, z podróży po Europie. To wszystko przepiękne, fascynujące. No ktoś by powiedział, że cóż to jest takiego fotografowanie. To żadna sztuka, jeszcze szczególnie dzisiaj z aparatami elektronicznymi, po prostu nacisnąć i zdjęcie wychodzi. Ale to okazuje się, że to jest jednak wielka sztuka. Proszę bardzo.
No nie wiem, po prostu od dziecka, właściwie od momentu, kiedy otrzymałam pierwszy aparat fotograficzny, wciągnęło mnie tak dalece, że fotografuję właściwie to, co się wokół mnie znajduje. Co mi wpadnie w oko, to fotografuję. Wszyscy, którzy ze mną częściej przebywają, wiedzą, że aparat właściwie jest nieodłączną moim takim sprzętem, z którym wszędzie wędruję. Poza tym to jest trochę tak, ciekawość tego, jak to, co widzi obiektyw, potem wygląda na papierze, ewentualnie na ekranie. Obiektyw widzi znacznie więcej aniżeli ludzkie oko. W związku z czym ustawiam aparat, wsadzam oko w obiektyw, w wizjer i próbuję znaleźć najlepsze miejsce i najlepszą ostrość do najbardziej widocznego punktu. A potem dopiero jak wrzucam do komputera i oglądam, to sobie myślę, no tego nie widziałam. To się wszystko wyłania dopiero na ekranie. I to w gruncie rzeczy pasjonuje. Lubię to robić, ciekawi mnie to i myślę, że nie tylko mnie niektóre moje zdjęcia się mogą podobać. Cieszę się bardzo, że Państwo żeście przyszli na to spotkanie i że zechcieliście moje skromne jakieś tam dokonania zobaczyć i no, mam nadzieję, że z jakimś tam zadowoleniem obejrzeć. Właściwie tyle. No, jeżeli macie Państwo jakieś pytania do mnie, bardzo proszę. Przygotowałam również tutaj prezentację slajdów z takim delikatnym podkładem muzycznym. Znacznie więcej tych zdjęć jest tutaj w tej prezentacji, aniżeli tych, które tutaj wiszą. Te, które wiszą, też są, ale również i jeszcze inne. Trudno było mi wybrać te zdjęcia, dlatego że mam ich tak dużo, że nie wiedziałam, na co się zdecydować. Natomiast w pewnym momencie stwierdziłam, że tych zdjęć moich pejzażowych, krajobrazowych właściwie najwięcej jest takich, jak ja się śmiałam, wodnych. Z nad wody, z wodą w tle, wodospady i tak dalej. Myślę, że może mój mąż wędkarz do tej wody mnie tak <laughs> wciągnął. W każdym razie rzeczywiście najwięcej zdjęć takich krajobrazowych jest z wodą w tle. Także zachęcam bardzo do obejrzenia tych slajdów i no, potem ewentualnie do przejrzenia tego, co jest na zewnątrz w ekspozycji. Dziękuję bardzo.